Współpraca Muzeum Narodowego we Wrocławiu z Zamkiem Książ w Wałbrzychu jest precedensem na skalę naszego kraju i tak naprawdę jednym z najważniejszych wydarzeń w powojennej historii Zamku Książ. Dzięki właśnie temu wydarzeniu dzieła sztuki, które zniknęły po II wojnie światowej, a które były gromadzone przez Hochbergów przez 400 lat, wróciły do zamku. Nowa wystawa pod nazwą Gemma Gemmarum, czyli klejnot nad klejnotami, będzie upamiętnieniem tego niezwykłego wydarzenia, jakim była wystawa Metamorfozy Zamku Książ, i jest to właściwie też metamorfoza właśnie tej wystawy.
Fantastyczną nowością jest przywrócenie obrazów z kolekcji Hochbergów nie tylko do samego Zamku Książ, ale przede wszystkim do ich historycznej lokalizacji, czyli dokładnie tych miejsc, które wybrali dla nich Hochbergowie. Dzięki zaufaniu, jakie zbudowaliśmy w ciągu 10 lat współpracy, udało nam się dzisiaj stworzyć odpowiednie warunki do tego, aby te obrazy mogły zawisnąć właśnie w swoim pierwotnym miejscu przeznaczenia. Jesteśmy w sali Krzywej. To jedno z najstarszych pomieszczeń w zamku, które jeszcze do początku II wojny światowej miało zupełnie inny wystrój. Udało nam się przywrócić obrazy z kolekcji Hochbergów w ich historyczne miejsca, dokładnie w te miejsca, w których zaplanował dla nich Jan Henryk XV. Sypialnia księżnej Matyldy, żony Jana Henryka XI. Teraz księżna Matylda mogłaby spojrzeć o poranku na ten doskonały obraz. Jest to przedstawienie związane z mitologią Pan i Syrinx. Sypialnia księcia Jana Henryka XI. Tutaj do kolekcji obrazów z Muzeum Narodowego we Wrocławiu dołączyły trzy kolejne. Jest to cykl Kokorante, przedstawiający widoki marynistyczne, ruiny i fregaty.
To 10 lat. Tyleż bowiem minęło współpracy pomiędzy Muzeum Narodowym we Wrocławiu i Zamkiem Książ. Dzisiaj, kiedy tutaj przybywamy, to oglądamy blisko 100 dzieł sztuki i rzemiosła artystycznego pochodzących z kolekcji Muzeum Narodowego we Wrocławiu, ale co ważne, wiele z nich tutaj zostało zakupionych, tutaj zostało umieszczonych przez Hochbergów. To oni stworzyli coś, co dzisiaj staramy się odtworzyć. I rzeczywiście trzeba to nazwać po imieniu. Udaje nam się.